Pracujesz na etacie? Ty jebany biedaku bez ambicji. Wyobraź sobie, że każdy poranek zaczynasz od dźwięku budzika, który brzmi jak pieprzona syrena alarmowa, a ty zamiast wstać i zmienić swoje życie wolisz spędzić godzinę na przewijaniu Face'a i Insta, szukając jakichś bzdur, które mają cię przekonać, że twoje życie jest okej. Ale nie, ty dalej siedzisz na tym etacie, gdzie twoim największym osiągnięciem jest zrobienie kawy bez rozlania jej na klawiaturę. Wiesz, że twoi znajomi z liceum już zarabiają na kryptowalutach albo prowadzą swoje firmy, a ty? Ty wciąż myślisz, że staż to coś, co się robi z winem. Więc teraz masz dwie opcje. Albo zmienisz coś, zaczniesz myśleć o własnym interesie, nauczysz się czegoś nowego i przestaniesz być tym nędznym biedakiem, albo dalej będziesz się cieszyć z tego, że przynajmniej masz stabilną pracę, aż do emerytury, która będzie równie ekscytująca jak twoje poranki. Więc weź się w garść, przestań być ofermą, zacznij myśleć o sobie i swoim życiu, bo inaczej na zawsze zostaniesz tym nieszczęsnym trybikiem w korporacyjnej maszynie. Wyślij to innemu biedakowi, żeby wiedział, dlaczego jest pierdolnięty. I oczywiście zaobserwuj po więcej, żebyś wiedział, jak masz żyć.